Jak mógłbyś zmotywować ludzi, którzy zmagają się może nie z takimi samymi problemami, ale jednak z problemami zdrowotnymi?
No pogodzić się z tym.
Co należy pogodzić się?
Tylko innego wyjścia nie ma. Przyjąć to, że tak jest, nie że jesteśmy ukarani przez Boga, tylko tak się zdarzyło.
Mhm. Zapytam, jesteś osobą wierzącą?
Tak.
Jak to jest właśnie? Zadałem ci już to pytanie, ale jeśli chodzi o akceptację tego losu z takiego właśnie punktu religijnego, czy
Nie, nie mam żalu.
nie masz żalu?
Nie mam do Boga żalu.
Mhm. To jest bardzo motywujące to, co mówisz.
Nie, bo widocznie poprzez to mam coś innego zobaczyć, zrozumieć, nie wiem, przekazać komuś.
Bardzo proszę, powiedz, jak masz na imię, ile masz lat?
Mam na imię Zdzisław, mam sześćdziesiąt pięć lat.
Skąd pochodzisz?
Z Nowej Soli.
Spotykamy się w Krakowie, przyjechałeś tu turystycznie,
Tak.
ale nie będziemy rozmawiali o zabytkach. Zaczepiłem cię, ponieważ masz rzadką chorobę skóry.
Recklinghausena po łacinie.
Mhm. Czy mógłbyś powiedzieć coś więcej na ten temat?
Yy, na tą chorobę dowiedziałem się, że będę chorował w wieku osiemnastu lat. Jak do wojska miałem wstąpić. Yy, ale lekarz powiedział mi, że te pierwsze guzy, nazwijmy to, będą się okazywały w wieku trzydziestu lat. I będą się bardziej nasilały. One są na zewnątrz, ale i także w środku. Przez to miałem, jak to się mówi, mam nadal zaniki pamięci niekiedy, bo guz w środku jest. Z początku wycinałem te takie bardzo duże, ale widzę, że to nie daje sensu, to przestałem wycinać. Ludzie, jakby to powiedzieć, niektórzy się za bardzo przyglądają. Dzieci to jak dzieci, no podejdzie, zapyta się, odpowie. A tak to nie przeszkadza mi to.
Mhm. Powiedziałeś, że masz te zmiany na całym ciele.
Tak.
Jak bardzo to utrudnia w taką codzienną egzystencję?
Nie, utrudniać to nie utrudnia, tylko przypuśćmy dom na bas z basenu się nie mogę skorzystać, bo to krępuje niektórych.
Mhm.
Chyba że sami pozwolą, żebym się mógł wykąpać albo pod koszulką. A to naprawdę.
Wspomniałeś, że to jest choroba genetyczna, tak?
Tak.
Czy nie ma możliwości przez podanie ręki, przez właśnie obcowanie na basenie zarażenia się?
Nie, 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 to, to nie, to nie, to nie, to nie.
Mhm.
Z takiego y, punktu widzenia twojego, y, jako osoby chorej, bo tak można powiedzieć, że jesteś osobą chorą, prawda? Jak, to jest głupie pytanie, jak można się pogodzić właśnie z czymś takim?
Trzeba przyjąć, no.
Czy to jest kwestia akceptacji?
Tylko tego, akceptacji.
Mhm.
Dane mi koniec, no. Gdybym chciał, przypuśćmy, żebym tego nie miał, to musiałbym to komuś przekazać. Przekazać, no. No w pewnym sensie, jakby to powiedzieć, dlaczego ja, a nie ta osoba?
Tak.
A to widocznie tak ma być. Przyjąłem to i akceptuję.
Wspomniałeś, że to, to twoją decyzją było nie mieć rodziny i nie mieć dzieci,
Tak, świadomość pełna.
żeby nie przekazywać tego.
Żeby nie przekazywać, żeby to na mnie
Mhm. Jak się leczy? Czy, czy, czy można w ogóle wyleczyć takie zmiany?
nie, to tylko chirurgicznie. Całą ciało, całą skórę musiałbym wymienić. Dopiero może, może by coś dała. To raczej nie, bo wycinałem, yy, nawet widać. Wyciąłem, a tu w tej chwili znowu narasta nowe.
Narastają nowe.
Tak. No ale oprócz tego w środku to robiłem te tomografie, nie tomografie, inne jakieś tam U S G, E E G. Zaniki pamięci mam, to jest przyczyna tego.
Jakie są rokowania? Jak długo żyje osoba z takimi zmianami?
A nie wiem, nie spotkałem się z tym.
Czy znasz inne osoby, które również chorują w ten sposób?
Yy, no widywałem, ale nie rozmawiałem z nimi. Wiem, że na pewno jakiś tam pan spotkałem go w Zielonej Górze, albo gdzieś indziej, osiemdziesiąt lat miał. Ale miał naprawdę na twarzy tego bardzo dużo.
Mhm. Pracowałeś w życiu?
Tak, pracowałem.
Jaki masz zawód?
Teraz yy, mam dwa zawody, elektryk i elektrotechnik, automatik i tak dalej.
Czy te zmiany przeszkadzały ci w wykonywaniu pracy?
Nie, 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 nie. W pracy było idealnie, także
A akceptacja ze strony kolegów?
i koleżanek, kolegów nic nie było.
Mhm. A w szkole?
A w szkole tego nie miałem. Mówiłem, że dopiero później to otrzymałem, te guzy.
Masz rację, ja po prostu troszeczkę za daleko popłynąłem z tym pytaniem, ale tylko dlatego, że czasami właśnie brak akceptacji czy tolerancji ze, środy, ze strony środowiska powoduje, że osoby, które chorują, po prostu przechodzą jakąś traumę, tak?
Mhm. Mhm.
Czy u siebie zauważyłeś? Tak,
Traum? Nie no, z, z jakiego powodu?
no właśnie z braku akceptacji albo z braku tolerancji, czy, czy, czy jakiejś takiej alienacji ze środowiska?
No to jak nie chce ze mną się, nie, jak się ze mną nie chce spotykać, to trudno, jego strata, nie moja.
Rozumiem.
No na pewno pan chciał zapytać się na temat seksu. Uprawiałem tak dalej, nie przeszkadzało to. Tylko to się wiąże, no wi- wiadomo z czym, jak seks to dzieci.
Tak.
A jak ktoś nie chce, no to musi mieć świadomość, że
Czy masz rodzeństwo?
Tak.
Czy to rodzeństwo też choruje?
Nie.
A czy ktoś w rodzinie właśnie, tak jak powiedziałeś, chorował?
Tata mój. Ale powiedzieli mi babcia i tak dalej, że to prawdopodobnie było w czasie wojny jakieś tam zakażenie krwi.
Mhm.
Bo tak do tyłu nikt tego nie miał. Trudno powiedzieć, że to faktycznie zakażenie krwi było. Czy tam...
Czy nie ma takich danych z poprzednich pokoleń, żeby ktoś chorował, tak?
Nie. Nie, nie, nie. Bo sięgnąłem tylko do trzeciego pokolenia, to mogło być w czwartym, piątym pokoleniu. Trudno powiedzieć.
Jest taka możliwość, żeby takie informacje ściągnąć. O ile się nie mylę, to właśnie w Stanach Zjednoczonych jest możliwość wykupienia klisz, na przykład z danych kościelnych. Właśnie jestem ciekaw, czy takie informacje byłyby zawarte w metrykach, czy, czy w księgach.
Trudno mi powiedzieć. My, moja rodzina pochodzi od Tarnopola, niech będzie, z tamtej strony Ukrainy.
Mhm.
Nie wiem.
A y, czy ojciec miał takie sam, tak samo duże zmiany skórne, czy, czy nie?
Tak, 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 tylko mój tata no, krótko żył, nie wiem, ciężko pracował, może nie pogodził się z tym, trudno mi powiedzieć. W wieku pięćdziesięciu.
Ale zmarł śmiercią naturalną, czy tak?
Tak, tak, no zawał jeden, drugi, trzeci.
Czy miał powikłania, tak?
No nie wiadomo, czy to praca, trudno mi powiedzieć.
Mhm. A kondycyjnie jak się czujesz? Czy dobrze?
Dobrze, lubię chodzić, muszę chodzić, bo mam kręgosłup chory. Im więcej chodzę, tym lepiej dla mnie, no. Nie boli mnie. Dziennie no, ja wiem, trzydzieści kilometrów robię na piechotę. Biegać nie biegam, bo
Jak mógłbyś zmotywować ludzi, którzy zmagają się może nie z takimi samymi problemami, ale jednak z problemami zdrowotnymi?
no pogodzić się z tym.
Co należy pogodzić się?
Tylko innego wyjścia nie ma. Przyjąć to, że tak jest, nie, że jesteśmy ukarani przez Boga, tylko tak się zdarzyło.
Mhm. Zapytam, jesteś osobą wierzącą?
Tak.
Jak to jest właśnie? Zadałem ci już to pytanie, ale jeśli chodzi o akceptację tego losu z takiego właśnie punktu religijnego, czy
Nie, nie mam żalu.
nie masz żalu?
Nie mam do Boga żalu.
Mhm. To jest bardzo motywujące to, co mówisz.
Nie, bo widocznie poprzez to mam coś innego zobaczyć, zrozumieć, nie wiem, przekazać komuś. Kiedyś miałem e, te zdolności, nazwijmy to wróżenia, ale to jest niedobre, bo to zaczęło mi nachodzić, nie wiem, duchy albo coś innego, przestałem tym się zajmować.
Być może właśnie jakieś projekcje mózgu to powodowały, prawda? Że w wyniku tego zajęcia tak, tak było.
Zdzisław, uprzejmie Ci dziękuję za tą wypowiedź. Życzę Ci wszystkiego dobrego, a przede wszystkim zdrowia Ci życzę.
Dziękuję nawzajem. Dziękuję.
Dzięki.